Lubię święta, dlatego że mam wrażenie, że podczas świąt w powietrzu unosi się coś takiego, przez co ludzie stają się jakby łagodniejsi i tacy bardziej otwarci na siebie. I pomyślałam, że być może jest tak dlatego, że tak naprawdę w głębi serca to każdy chce kochać i być kochany, ale tylko w czasie świąt ma odwagę się do tego przyznać, bo w inne dni roku tak nas pogania codzienność, że ludziom wydaje się, że muszą być silni, że zawsze muszą dać sobie ze wszystkim radę i że nie wolno okazać słabości. I nawet mówi się ludziom, że nie wolno płakać, ani nie wolno okazać strachu, czyli uczy się ich, że mają zaprzeczać temu, co czują i udawać, że są inni niż są, że są tacy, jakich chce ich widzieć otoczenie. A przecież to nie ma zupełnie sensu, dlatego że jeżeli czuję coś, no to nie chodzi o to, żeby to ukrywać, tylko o to, żeby w taki sposób zapanować nad tą emocją, żeby zamienić ją na coś, co mnie wspiera. I na tym polega odwaga. Nie na tym, że się w ogóle nie boję, <laughs> tylko właśnie na tym, że się boję, ale świadomie podejmuję decyzję, że to nie strach będzie silniejszy ode mnie, tylko ja będę silniejsza niż ten strach. Przezwyciężam strach po to, żeby zrobić to, co chcę zrobić. I to jest prawdziwa odwaga. I na tym polega właśnie praca nad swoim charakterem, nad swoimi emocjami, bo przecież wcale nie trzeba żadnych emocji chować ani się wstydzić. Chodzi tylko o to, żeby je naprawić i budować na nich swoją siłę. No i właśnie mam wrażenie, że w czasie świąt ludzie tak trochę bardziej się otwierają i trochę bardziej wychodzą ze swojej skorupy i tak są trochę bardziej gotowi przyjąć dobro i dać dobro. I za to właśnie najbardziej lubię święta.
Radio ZET. Świat według blondynki. Zaprasza Beata Pawlikowska.
Te digo claro, claro, no es nada raro, raro, así se puede, amor.